Dalej. Tak, daj komórkę. Wóz stoi gdzieś tutaj. Znajdź go i jedź do Carlton. W torebce są gotówka, telefon i karta. Karolton jest magazyn. Zostaw i jedź. Znajdź skrytkę 320. Nie rozumiem, słuchasz mnie? Po co? Powtórz 320. Dobrze. Mam tam wóz. Zabierz go i jedź na I północ, north, aż do Maine. Zaszyj się w motelu w Camden. U, Gordon. Wezwę Gordona. Gdzie telefon? W garażu. Zostaw. Dlaczego? Do nikogo nie dzwoń ani nie pisz. Nie włączaj nawigacji. Nie mów nikomu, gdzie jesteś, póki nie zadzwonię na tę komórkę. Po co tu przyszedł? Wyjaśnię potem. Nie mogę jechać do Maine. Możesz. Przez Carleton. Co z policją? Nie powinna cię zastać. Zadzwonię, gdy będzie bezpiecznie i będziesz mogła wrócić. Rozumiesz? Nie zostawię cię. Andrea Luis, kocham cię nad życie. Zaufaj mi i uciekaj. Jedź!